To na najbliższym możliwym skrzyżowaniu skręcimy w lewo.
Nie możemy, nie? Nie możemy.
Hmm? Tu nie możemy. I musimy jechać prosto.
Ale tu mam jeszcze...
Upewniamy się. No bo tutaj za wiele nie widzimy, tak?
No właśnie.
Tutaj, więc y, teoretycznie zatrzymać się nie trzeba, ale w praktyce y, bez zatrzymania tutaj byłoby nam ciężko przejechać. Więc jedziemy do kolejnego skrzyżowania. Tutaj w lewo możemy?
No tak.
Tak jest, tu możemy w lewo pojechać.
Bo jak możemy w prawo, to możemy w lewo. I to jest to samo, nie?
Tak jest.
Wolno.
Tak jest. Tak jest.